Witajcie, mam na sprzedaż tak zwany samochód kompletny. Ja to tak nazywam. Stan e, dobry plus, nawet powiedziałbym bardzo dobry. Nawet nie mówię jak na swoje lata. On jest po prostu w dobrym stanie. Zakupiony jest od starszego małżeństwa, które już nie mogło jeździć samochodem z racji wieku. Mam to wszystko na umowie kupna-sprzedaży, datę tych właścicieli, więc to nie jest żadna ściema. E, auto było dbane cały czas. Jest w stanie, tak jak powiedziałem, kompletnym, bardzo dobrym plus, albo do, dobrym plus. Ma nowe opony, co prawda są letnie, w stanie idealnym. Nowe hamulce w stanie idealnym. Tylne hamulce również, rozbierałem, sprawdzałem. E, samochodzik prezentuje się bardzo ładnie jak na swoje lata. Jest to dwa tysiące trzeci rok. Jest, no kurczę, no jest ładny. Nie jest w ogóle zgnity. To jest też taka ciekawostka, był cały czas garażowany. Sprawdzałem od dołu, myłem podłogę. Jest bezkorozyjny. Kombi, jak widać, ma klimatyzację sprawną. To też jest rzadkość, bo samochody często w ogłoszeniach posiadają klimatyzację, po czym na miejscu się okazuje, że ona jest niesprawna. A tu jest sprawna, czyli szczelna, dobra po prostu. Ma elektryczne szyby, wspomaganie i najfajniejsze w sumie to silnik Isuzu jeden siedem. No kto wie, to wie, że to jest bardzo dobry silnik. Charakteryzuje się bezawaryjnością i małym spalaniem. Nie posiada żadnych ekologicznych dodatków typu e, D P F-y i, i tego typu inne rzeczy. W środku jest też ładny. W środku jest też ładny. Nie jest poniszczony. Poprzecierane fotele nie są. No mówię, jak na swój wiek, no wygląda nadzwyczajnie, tak bym powiedział. Tanie autko. Tanie autko, jak ktoś by chciał sobie po prostu mieć jako drugie lub trzecie. O tak. Jeździłem nim, sprawdziłem. Wszystko zachowuje się bardzo dobrze. Nic nie stuka, nie puka. Jeszcze sobie tu otworzyłem maseczkę. O,